Witam wszystkich, Pasieka Maja. czwartego lutego. Słońce wyszło i pszczoły też wyszły. O, delikatny oblot. Oblot zaobserwowałem tam chyba w trzech czy czterech ulach i, i to właśnie w ulach tylko jednościennych widzę latają. Troszkę słonko przygrzało i już pszczoły wyszły. Stanę tak z boku, żeby nie na wylotku. Tutaj też pszczółki ładnie latają. A na ostatnim filmiku zaglądałem trochę właśnie do środka. No i dzisiaj chyba poddam tak troszkę ciasta. Tak po małej garści. Nie wszędzie latają. Właśnie dlatego muszę też sprawdzić, co tam się dzieje. No tutaj też ładnie latają. Zobaczymy może ten, bo tu widzę, że nie wychodzą. Tutaj też też taka mocna rodzinka była. Nie wiem, czy mi to się uda jedną ręką. O! Ściągnąłem daszek. Nie wiem, czy to coś będzie widać. O, ale ładnie są. Przy górze, no ale ciasto trzeba poddać. Jedną ręką to ciężko. Resztę myślę, że też wszystko w porządku. Tylko tutaj w tych ulach ocieplanych, nim to się nagrzeje, to trochę potrwa. Ale tu już widzę, o, jedna pszczółka też wychodzi. Też to myślę, że wszystkie będą wychodzić. Może zobaczymy jeszcze w warszawiaku jednym, jak to wygląda. A w tym tu mam te gołąbki, to może nie, a może. Nie, to tutaj będzie łatwiej. Te warszawiaki na razie trzymam, ale myślę, że po trochę będę